Siema, a dzisiaj będziemy robić crash test takiego urządzenia do mierzenia cukru, a więc zaczynajmy. Okej, jakie to urządzenie ma problemy? On nie ma żadnych problemów, ale ma zapchane tutaj wejście USB tutaj, takie. No i to jest w pełni sprawne, jednak tu porysowane ma, a więc crash testujmy. Okej, pierwszy śrubokręt. O, o, o! Poszedł! Chwila. Muszę to sam zrobić, patrz, ale patrzcie. O! O! O, wyświetla! Dobra, dobra. A teraz najmocniej jak umiem. Okej, a teraz zróbmy drop test pierwszy to z kieszeni. Okej. 3, 2, 1. I co? Ale ekran nie działa. W sensie działa. Okej, a zróbmy teraz to, co chciałam zrobić. O, jak fajnie mieć takiego fajnego androidowca, taki fajny telefon. Co? Skraszował się system! A! I co poszło? Jak? No baterie wypadły. Jedna bateria. I tu jest druga. Okej. Teraz musimy włożyć te baterie. I druga jeszcze. Okej, i co? Działa to? Działa! Nie no, biorę ten drugi śrubokręt. Śrubokręt i nawalam. O, patrzcie! Zbił się ekran. No zbił się. O, o, ho, ho. Ogólnie to całe to urządzenie będziemy niszczyć, bo w ogóle nie chce mi się go naprawiać. A poza tym nie znam się na takim urządzeniu naprawdę. Ja! Ale poszło! Okej, a teraz zróbmy takie fajne uderzenie. A jak dobrze mieć fajny telefon z taką fajną tapetą, jakby było pęknięcie. Co? Skraszował się system?
Okej, i co się stało? Chwilka. Pokażę wam, jak sięgnę. Mam urządzenie, także zakładamy klapkę. Chwilka, bo muszę to docisnąć. O! No, trochę się zmniejszyło, ale spróbujmy dowalić. O! O! Przepraszam, że trzęsie mi się telefon, ręka, ale muszę to jakoś mocno zbić. O! Ja cię. Czekajcie, wyłącz to, wyłącz to, wyłącz to! No, no nie chcę się wyłączyć. O, wyłączyło się. Ale to wygląda, jakby w ogóle ekran nie był zbity, tylko ten plastik jest uszkodzony. Porozwalany. Okej, wkładam baterię i co? I co się stanie? Co jest? Dalej działa? O! Działa. Okej. Tak jak obiecywałem wam, zrobię crash test. O! Niebieskie światełko? A co to? Okej, teraz zróbmy to jeszcze raz, co wcześniej. A, jak fajnie mieć fajnego Samsunga Wave 323 i mieć taką fajną tapetę, jakby był zbity ekran. Co? Powiadomienie od Playa? A co to? Pip, pip, pip. Nie płacisz abonamentu? Zablokujemy ci telefon? Co? Walcie się. <clears throat> I co? <clears throat> Najmocniej jak umiem. Okej, teraz sięgajmy po baterię pierwsza i druga. Czekajcie, pokażę wam, jak znajdę. O, już mam. Także nie muszę już zatrzymywać. Musimy teraz włożyć. Okej, już mamy. Co jest? Płyta nie działa? Czekajcie. Nie, no niemożliwe, że płyta nie działa. Czekaj, a przez hard reset? No nie idzie tego odpalić. No, co? Co jest?
Chwila, coś. O, dalej działa! Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tu coś pokazuje ekran, więc crash testujmy dalej. Chwilka, tylko muszę założyć klapkę. No i przechodzimy. Ale naprawdę, widzowie, to wygląda, jakby w ogóle płyta nie działała. A! O! Chwilka. Muszę tak zrobić, żeby najmocniej było. Chwilka. Tak, chyba już. I co? Płyta nie działa. O! No ale to nic dalej z crash testu, bo będziemy dalej robić. No, do jego mać. I raz, dwa, trzy. Nuga! I masz za swoje, ty obsrany playu, że nie płacę abonamentu i zablokujecie mi telefon. No i dobra, teraz muszę włożyć baterię, zaczekajcie. Mamy i co? Załącza się w ogóle? Działa? <gasps> Co jest? O, ale pęknęło. Dobra. Czekajcie. Spróbuję to odczytać jakoś, co tu pisze. Co? Zablokujemy ci telefon. Spierdzielaj. A, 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 walić ciebie, play! A, a. Kurde jego mać! A, a, a. A! A! Crash testuję go, a Play mi wysyła, że nie działa! I że zablokują mi telefon. O! Ale chwila. Czekajcie, muszę rzucić tak mocno, że odpadnie. I co? Chwila. O! Patrzcie, widzowie! Patrzcie, odchodzi. Dobra, to to. Płyta. To jest jak z LG? Czy Samsunga jakiegoś?
Nie widzę nic, ale tasiemka tu jest. Ale zobaczymy, czy to działa dalej. Muszę włożyć baterię. On trochę przypomina jak telefon, bo trzeba włożyć baterię, tylko nie taką.